Cześć G S M Maniacy, witam Was tym razem bardzo, bardzo maniakalnie świątecznie. No jednak z okazji świąt postanowiłem tutaj takie malutkie dekoracyjki przygotować, związane właśnie z Wielkanocą, jednak największa z tych wielkanocnych dekoracji to telefon Nokia Asha dwieście, ponieważ z całą pewnością po testowaniu telefonu przez paręnaście dni na usta cisną mi się od razu takie słowa ale jaja, no bo słuchajcie, Nokia stworzyła świetną Nokię Asha trzysta, którą dla Was recenzowałem jakiś czas temu. No i wydawało mi się, że Nokia Asha dwieście to będzie produkt z porównywalnej półki jakościowej. No tymczasem jednak okazało się, że klawiatura kuwerty cały czas nie wystarcza ku temu, aby stworzyć telefon, który przynajmniej mi przypadnie do gustu. Jednak może rozpocznijmy od tego, co możemy znaleźć na obudowie. Na górnej ścianie obudowy znajdziemy wejście na port micro U S B, wejście na słuchawki audio jack oraz wejście na ładowarkę od Nokii. Na prawej ścianie obudowy nie ma nic, na dolnej ścianie no w sumie także nie ma nic. Natomiast, e, tutaj na tej ścianie obudowy możemy znaleźć kolejno, e, wejście na drugą kartę SIM oraz wejście, em, na kartę pamięci zewnętrznej. Jeśli chodzi o aparat, mamy tutaj całe szalone dwa megapiksele, jeśli chodzi o aparat foto. No co przyznacie, że jak na obecne czasy raczej, raczej nie jest zbyt, em, dużą ilością megapikseli w tym urządzeniu. Tutaj na dole znajduje się dość dobrze grający głośniczek, który jednak, e, moim zdaniem ustępuje temu, co możemy znaleźć w Nokii Asha trzysta. Wyświetlacz. Mamy tutaj ekran o przekątnej dwa przecinek cztery cala. Jest to zwykły ekran T F T L C D, który po prostu świeci normalnie, można powiedzieć. Nie ma żadnych tutaj odstępstw od, e, tego, co możemy znaleźć w telefonach z porównywalnej półki jakościowej. Można więc powiedzieć, że jest przeciętnie albo też w miarę dobrze, jak na tego typu urządzenie, które kosztuje na wolnym rynku około trzystu złotych. No jak możecie dostrzec, mamy tutaj pełną czterorzędową klawiaturę kuwerty, która w codziennym użytkowaniu spisywała się, przynajmniej, em, jak chodzi o mnie, dość przeciętnie, żeby nie użyć słowa słabo. Wydaje mi się, że klawiatura będzie bardzo fajna dla osób, które mają małe, em, opuszki palców, małe palce. No, jak dla mnie po prostu odstęp między klawiszami, który jest doprawdy minimalny, jak możecie być może teraz właśnie zobaczyć. Odstęp między tymi klawiszami po prostu jest za mały, w wyniku czego, em, no bez patrzenia na klawiaturę, załóżmy jadąc samochodem, no co, czego oczywiście nie rekomenduję, e, napisanie es em es-a jest bardzo, bardzo trudne. System operacyjny, a właściwie jego brak, ponieważ, em, Nokia Asha dwieście to typowy bezsystemowiec, który jednak pracuje, którego stylistyka nawiązuje wyraźnie do tego, co możemy odnaleźć w telefonach pracujących pod kontrolą Symbiana. Telefon posiada dziesięć megabajtów pamięci dedykowanej dla użytkownika oraz nieco ponad dwadzieścia pamięci RAM, co też najlepiej obrazuje, jakiej jakości właśnie jest tutaj zastosowany system operacyjny, który jednak ku mojemu dość dużemu zdziwieniu w codziennym użytkowaniu spisywał się bardzo fajnie, poprawnie. No, telefon nie łapał żadnych z większych, e, żadnych większych zwiech, e, za wyjątkiem aplikacji sklepu od Nokii, który raz działał, raz nie działał, raz ładował się bardzo długo, no a czasem po prostu prościej było zakończyć e, próbę ładowania i rozpocząć od nowa. No nie wiem, z czego wynika taka właśnie, a nie inna specyfika tego urządzenia, tego, tej aplikacji właściwie. No jednak e, jeśli już e, sklep od Nokii Wam się wczyta, to znajdziecie tam e, całkiem pokaźną ilość aplikacji, która jak na tego typu urządzenie sprawować powin-, e, po-, powinna wystarczyć większości Was mm, w codziennym użytkowaniu. Jeśli chodzi o domyślne aplikacje, możemy znaleźć tutaj przykładowo budzik, kalkulator, galerię zdjęć, dyktafon, który bardzo fajnie zbiera głos, listę zadań, proste notatki, jest także minutnik oraz stoper. Jeśli chodzi o gry, na początku możemy znaleźć Asphalt cztery, Diamond Rush oraz High Roller Casino, no i Solitaire, które właściwie większość z Was chyba kojarzy z prostych gier, które można znaleźć w Windowsach. Co jeszcze można powiedzieć o Nokii Asha dwieście? No załóżmy taką hipotetyczną sytuację. Nagle siada Wam bateria. Wychodzicie z założenia, spoko, jest wejście micro U S B, więc telefon sobie bez kłopotu doładuje u znajomego. No przykro mi, fakt faktem, wejście micro U S B w tym telefonie jest, e, działa ono dobrze, telefon e, bez kłopotu łączy się z komputerem, e, żeby przekazać mm, materiały multimedialne i tak dalej, zdjęcia, fotki, <clears throat> czy też e, nagrania wideo, które są jednak w bardzo niskiej rozdzielczości. Ale wyobraźcie sobie, że Nokia nie sprzężyła systemu ładowania właśnie z portem micro U S B, w wyniku czego cały czas trzeba mieć przy sobie ładowarkę sieciową, taką zwykłą ładowarkę Nokii, która jednak już powolutku znika z rynku. No, w wyniku tego też proces ładowania tego telefonu <laughs> został w pewnym sensie, można powiedzieć, nieco utrudniony.
Mm, co do samej baterii, no generalnie trzeba ją pochwalić, ponieważ mamy tutaj ba-, mm, baterię o pojemności nieco ponad tysiąc czterysta miliamperogodzin. No i pozwala ona telefonowi spokojnie wytrzymać trzy, pięć, a może nawet sześć dni na jednym cyklu ładowania. Wszystko zależy od tego, e, jak bardzo intensywnie korzystacie z Nokia Asha dwieście. Usługi internetowe. No telefon, podobnie jak Nokia Asha trzysta, nie może pochwalić się zbyt, e, dobrymi usługami internet-, internetowymi, a to z kolei wynika z jednego faktu. Mianowicie wyobraźcie sobie, że w dwudziestym pierwszym wieku nowy model telefonu od Nokii przeznaczony dla rynków wschodzących nie posiada modułu Wi-Fi, w wyniku czego wszystkie dane są pobierane bezpośrednio z naszego pakietu internetowego, który ktoś ma bądź też go nie ma, więc jeśli nie posiadacie pakietu internetowego, naraża Was to nawet w domu na ponoszenie dodatkowych, e, kosztów związanych właśnie z eksploatacją telefonu. No też w moim odczuciu jest to z całą pewnością zagranie bardzo nierynkowe, ponieważ mimo tego, że komórka właśnie, jak już mówiłem, jest dedykowana dla krajów wschodzących, no to jednak wydaje mi się, że mieszkańcy tychże krajów mogą pochwalić się czymś takim jak, e, modemy Wi-Fi. No i nieraz w zaciszu własnego domu chcieliby poprzeglądać sobie na spokojnie internet, właśnie korzystając, e, z tego, wła-, właśnie z tego sposobu łączenia się, e, z siecią. No a tutaj ząg okazuje się, że trzeba ratować się właśnie danymi, które są pobierane z naszego pakietu internetowego. W moim odczuciu jest to bardzo nierynkowe, jak teraz możecie zobaczyć. No, sama jakość, e, właśnie przeglądarki internetowej, mm, jej funkcjonalności jest także dość mocno okrojona. Jeśli napotkacie na swojej, e, drodze w sieci, że tak to może określę, bardzo rozbudowaną stronę z licznymi elementami Flasha, nastawcie się na to, że mm, system może, może Wam wyrzucić informację o tym, że nie można załadować strony. No po prostu w, w, w takiej sytuacji można wyjść z założenia, że zbyt mała ilość pamięci w urządzeniu została już, e, w całości przejedzona przez inne, inne mm, zasoby telefonu, w wyniku czego po prostu brakło już pamięci na wczytanie inter-, interesującej Was witryny. O czym jeszcze nie mówiłem, a co jest bardzo ważne, właściwie wzmiankowałem o tym na początku, jednak, e, nie dopowiedziałem tego wprost. A Nokia Asha dwieście to telefon Dual SIM. Jest to jeden z niewielu telefonów Nokii, który właśnie korzysta z dobrodziejstw, e, dwóch kart SIM. I tutaj akurat Nokii wszystko wyszło elegancko, nie ma żadnych podstaw do narzekań. Możemy bardzo łatwo zdefiniować, załóżmy karta SIM numer jeden służy nam do wykonywania połączeń, wysyłania S M S-ów oraz do transferu danych internetowych.
A karta SIM dwa może nam służyć do połączeń, wiadomości S M S, M M S-ów oraz tak samo jak w przypadku SIM jeden dan-, danych pakietowych. Bardzo łatwo między tymi ustawieniami się przełączać. Możemy także, e, zaznaczyć, żeby telefon zawsze nas pytał, e, z której karty chcemy wykonać połączenie, wysłać S A, wiadomość graficzną bądź, e, połączyć się z siecią. No więc jeśli chodzi o tani, dobry, solidny telefon, du-, telefon, em, Dual SIM, tutaj akurat nie ma żadnych podstaw do narzekania. E, no więc jeśli traktować Nokia Asha dwieście tylko i wyłącznie jako telefon, który pracuje pod kontrolą, e, przepraszam bardzo, e, jeśli traktować Asha dwieście tylko jako telefon, który ma służyć do posiadania dwóch kart SIM w jednym urządzeniu, nie ma tutaj żadnych podstaw do narzekania. Jeśli chodzi o aparat, no matryca dwóch megapikseli z całą pewnością na kolana nie rzuca. Wideo, które kręci, mm, które rejestruje urządzenie, no może nie będę o nim zbyt wiele mówił, ponieważ pierwsze moje skojarzenie to bardzo obecnie popularne na różnych forach dyskusyjnych komentarze typu kręciłeś to wideo ka-, kalkulatorem, pralką i tak dalej, i tak dalej. No po prostu jakość tego wideo w niczym nie rzuca na kolana. No ale też nie można chyba tego wymagać od tego typu urządzenia, dlatego też no, trzeba tutaj po prostu krótko, zwięźle stwierdzić, że aparat o matrycy dwóch megapikseli sprawuje się przeciętnie bądź też dobrze przy optymalnym oświetleniu, e, czy to takim sztucznym, czy słonecznym. Natomiast po zapadnięciu zmroku staje się on właściwie nieużyteczny. Natomiast wideo, które rejestruje Nokia Asha dwieście, zawsze jest dość niskiej jakości. No generalnie wydaje mi się, że najważniejsze funkcje tego telefonu już tak pokrótce sobie omówiliśmy. E, Jak m-, jak mogliście już się dowiedzieć, nie ma, nie ma tutaj zbyt dużej ilości aplikacji, jest kilka prostych gier. Internet, który działa bądź też nie działa w zależności od zasięgu, e, w Nokii Asha dwieście wykorzystuje tylko i wyłącznie dane pakietowe od waszego operatora, nie ma tutaj modułu Wi-Fi. Do muzyki generalnie nie można się przyczepić, ponieważ na słuchawkach telefon gra bardzo fajnie. Na głośniczku jest już nieco gorzej, jednak z całą pewnością, e, Nokia Asha dwieście nie będzie dobrym wyborem dla tych wszystkich, którzy chcą mieć tani telefon, e, który ma, który nosi na sobie jakiekolwiek znamiona multimedialności. Tak więc komu z Was można polecić Nokia Asha dwieście? Hmm, wydaje mi się, że przede wszystkim tym, którzy szukają taniego telefonu mm, Dual SIM i wszystkim tym osobom, które z jakichś dziwnych, niezrozumiałych dla mnie względów dążą do posiadania komórki z pełną klawiaturą kuwerty, bez względu na to, czy ta klawiatura jest wygodna, czy też jest, e, niezbyt praktyczna w codziennym użytkowaniu.
No, aparat, jak już mówiłem wcześniej, nie sprawuje się zbyt dobrze, po prostu jest byle jaki, takie chyba określenie będzie tutaj najlepsze. Jednak w miarę duża płynność w działaniu, brak skomplikowanych funkcji systemowych, funkcji menu, czynią także ten telefon w miarę dobry dla tych wszystkich, którzy po prostu oczekują od telefonu tego, żeby można było z niego na, napisać es em es a bądź też po prostu zadzwonić. Sprzyja temu także oferta naszych operatorów sieci komórkowych, ponieważ w większości abonamentów Nokia Asha dwieście dostępna jest już za bardzo małe pieniążki. No tak więc, jeśli właśnie uważacie, że potrzebujecie komórki z klawiaturą kuwerty na dwie karty SIM tylko i wyłącznie do dzwonienia i es em esowania, dla Was Nokia Asha dwieście będzie dobrym, optymalnym wyborem. Natomiast jeśli poszukujecie fajnego, dobrze wyglądającego telefonu, ponieważ w moim odczuciu ta plastikowość Ashy dwieście no po prostu jest kiepska nawet na tle Ashy trzysta, że już o innych telefonach od innych firm, a nie nawet od Nokii nie będę może wspominał. Jeśli szukacie telefonu w miarę możliwości multimedialnego oraz telefonu do funkcji internetowych, wreszcie telefonu o no może niedobrym, ale nawet przeciętnym trybie foto-wideo, no w tym wypadku w Nokia Asha dwieście bym na waszym miejscu raczej nie celował. No i to by było chyba na tyle, moi drodzy. Takie nieco spóźnione, ale oczywiście maniakalnie serdeczne życzenia z okazji świąt, pomyślności wszelkiej oraz niezapomnianych atrakcji w lany poniedziałek. No i zachęcam Was do stałych i częstych odwiedzin na G S M maniak kropka p l oraz oczywiście do zapoznania się z pełną recenzją tekstową Nokia Asha dwieście. Tam także możecie znaleźć poglądowe fotki, wideo rejestrowane z użyciem telefonu oraz e, opis e, ważniejszych funkcji systemu, jak i samej komórki. No i oczywiście polubcie nas na Facebooku, ponieważ e, będziemy już wkrótce nieco bardziej konkursowo, mam nadzieję, podchodzić także do tematu naszego Face'a. Bądź co bądź warto być na bieżąco już teraz. Dzięki bardzo za, za zobaczenie wideo. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.